Syndykaty. Jest ich tak wiele w grze, ale w tym poradniku omówię tylko frakcje syndykatów, które między sobą konkurują, a pominę wszystkie syndykaty, które są neutralne. A więc mamy Nowa Loka, czcząca ziemię taką, jaka była przed zepsuciem, pragnącą przywrócić czystość rasie ludzkiej, usuwając z niej wszystkie genetyczne manipulacje oraz pragnącą od nowa zaludnić ziemię. Przywódczynią tej frakcji jest kapłanka Amaryn. Sekwencja Perrin. Odłam korpusu, który porzucił przemoc, podążając drogą własnej doktryny odmiennej od tej korpusu. Są to kupcy, którzy dążą do rozwiązywania wszelkich konfliktów drogą dyplomacji i handlu, a gardzący przemocą, a zwłaszcza korzystaniem z konfliktów w celu zapewnienia sobie zysków. Na czele tego syndykatu stoi Ergo Glast. Czerwony Woal. Jego członkowie są zobowiązani do uzdrowienia całego systemu poprzez brutalną czystkę. Żaden koszt, żadna krew nie jest zbyt cenna, jeśli tylko przybliża do honorowego celu. Nie są wojownikami, a zabójcami, którzy nie mają żadnych skrupułów. Przywódczynią Czerwonego Woalu jest Paladina. Stalowy Meridian zrzesza Greenals, którzy odłączyli się od swojego ugrupowania głównie dzięki wadzie genetycznej pozwalającej na nieposłuszeństwo względem królowych. Ich celem jest obrona tego, co pragną zniszczyć Greenal oraz oswobodzenie kolonii ludzkich zniewolonych przez swoją rasę. Stalowy Meridian prowadzony jest przez Cressę Tal, będącą dezerterem Greener. Cefalon Suda. To nazwa frakcji, a zarazem nazwa Cefalona, który poprzez swoich agentów kolekcjonuje wszelkie informacje oraz wiedzę, aby dowiedzieć się wszystkiego, co można. Pozornie pozbawiony emocji, Suda pragnie wiedzy i brzydzi się zniszczeniem. Jednak dokładne cele Cefalona Sudy są nieznane. Arbitrzy Hexis. Najważniejsza frakcja dla Tenno, ponieważ dążą oni do rozwinięcia umiejętności Tenno, wierząc, że Tenno są o wiele potężniejsi i mogą zwiększyć oni swój potencjał. Przyjmując dogmatyczną kulturę przypominającą starą hierarchię Orokin, starają się ukształtować nowy zestaw zasad, według których Tenno mogą żyć, a które nie będą ograniczać ich mocy. Dostęp do tych syndykatów zyskuje się w momencie dojścia do pierwszego przekaźnika.
Na każdym przekaźniku syndykaty mają swoje rezydencje, gdzie można ich odwiedzić w celu zapoznania się z nimi, przejrzenia darów, które będzie można u nich zakupić po osiągnięciu danego poziomu reputacji, czyli inaczej tytułu, oraz w przypadku niektórych syndykatów przyjęcie dodatkowej misji, czy też zrobienie dodatkowych zakupów. W przypadku sekwencji Perrin u Ergo Glasta można nabyć bronię dogmatu, zaskarżone holoklucze, a w przypadku arbitrów Hexis można wydać środki płatnicze zdobyte w trakcie arbitraży. No i w każdym syndykacie można wymienić zdobyte w trakcie alertów syndykatowych medaliony na reputację. Każdy wymieniony syndykat ma pośród innych frakcji swojego sojusznika oraz wrogów. Jest to ważna informacja, ponieważ w momencie, w którym wybierzesz i złożysz przysięgę lojalności dla frakcji, zaczniesz zdobywać u nich reputację oraz dodatkowo połowę wartości tejże reputacji u frakcji sojuszniczej. Jednak nie ma róży bez kolców. U rywala wybranego syndykatu stracisz połowę uzyskanej reputacji, a w przypadku wrogiego syndykatu zostanie odjęte tyle reputacji, ile zyskałeś we frakcji, dla której złożyłeś przysięgę lojalności. Przysięgę lojalności można złożyć tylko poprzez panel syndykatów znajdujący się na orbiterze. Ponieważ ten panel jest dostępny dopiero od trzeciej rangi mistrzowskiej, to dopiero od tego poziomu można złożyć przysięgę. Złożenie przysięgi oznacza, że od tej pory 15% zdobytej biegłości podczas wykonywania misji zostanie przekonwertowane na reputację danej frakcji. W każdej chwili możesz złożyć przysięgę innej frakcji, co oznacza cofnięcie swojej przysięgi dla poprzedniego syndykatu. Można to robić wielokrotnie, bez jakichkolwiek konsekwencji. Zbieraną reputację przeznacza się na zwiększenie swojego poziomu reputacji, czyli uzyskania wyższego tytułu, co daje z kolei dostęp do większej liczby darów, które można zakupić. Za jakże? Za reputację. Jednak, aby nie było prosto, sama reputacja nie wystarcza na osiągnięcie wyższego poziomu. Dodatkowo trzeba jeszcze złożyć w ofierze wymagane przez daną frakcję fanty. U każdej frakcji na początku jest się na poziomie zerowym i można uzyskać maksymalnie piąty poziom, na którym dostaje się dostęp do pełnej oferty darów danego syndykatu. Są jeszcze dodatkowo dwa poziomy, niestety ujemne. Strata reputacji poniżej minus 5000 reputacji powoduje spadnięcie neutralnej rangi na minus 1, a spadnięcie poniżej minus 22 tysięcy powoduje zejście na sam dół i stanie się wrogiem numer 1 dla danego syndykatu.
Jeśli posiadacie pozytywną rangę, a stracicie reputację poniżej zera, wasza ranga spadnie o jeden poziom w dół. Na szczęście w każdej chwili zdobywając reputację można odzyskać poprzednią rangę bez konieczności składania ofiary. A co w przypadku, gdy ma się negatywną rangę? No, aby otrzymać neutralny poziom, należy zdobyć odpowiednią pulę reputacji i złożyć wymaganą ofiarę. Negatywne poziomy rangi reputacji powodują, że wrogi syndykat co jakiś czas będzie wysyłał przeciwko nam swoje szwadrony śmierci. Będą się one pojawiać w trakcie misji, co zostanie zakomunikowane poprzez migoczące światła i odezwanie się lidera frakcji do Tenno, który został wyznaczony na cel. Na randze -1 syndykaty wysyłają oddział Eximusów składający się z 3 do 5 jednostek, a w przypadku rangi -2 zostanie wysłanych od 5 do 8 jednostek Eximusów. Z każdej zabitej jednostki może wypaść schemat na widmo danego Eximusa. Oczywiście każda frakcja wysyła inny rodzaj Eximusów. Jeśli chodzi o zdobywaną reputację, niestety jest dzienny limit, ile można jej otrzymać. Im wyższa twoja ranga mistrzowska, tym więcej reputacji w ciągu dnia możesz pozyskać. Na szczęście ten limit nie obowiązuje dla reputacji pozyskanej poprzez oddawanie medalionów, ani za wykonanie alertów syndykatowych. W momencie uzyskania pierwszej rangi reputacji pojawią się alerty danego syndykatu. Są to 3 misje, za których zrobienie otrzymasz sporą ilość reputacji dla frakcji, która udostępniła misję. Alerty resetują się raz na dobę. Co ważne, w trakcie większości takich misji można odnaleźć medaliony odpowiednie dla frakcji, od której jest misja. Aby sprawniej pozyskiwać, warto wyposażyć się w mody pokazujące łupy. Niestandardowe miejsce oznacznika łupu z pewnością będzie oznaczać pozycję medalionu. Który syndykat warto wybrać jako pierwszy? No, według własnego uznania, czy też któryś z nich jest lepszy na początku? No tak. Zdecydowanie polecam złożyć na początku gry przysięgę lojalności dla nowej Loki. Dlaczego? Wyjaśnię to za chwilę. W trakcie zdobywania poziomów reputacji możecie zmieniać przysięgę, ale zdecydowanie zalecam to robić tylko pomiędzy wybraną na początku frakcją i jej sojusznikiem. Dopiero gdy w tych obydwu syndykatach zakupicie wszystkie dary, które Was interesowały, warto złożyć przysięgę innemu syndykatowi. Alternatywnie możecie wbijać jednocześnie reputację w 3 syndykatach, bez negatywnych konsekwencji i do wyboru macie Nową Lokę, sekwencję Perrin oraz Czerwony Woal, albo Stalowy Meridian, Cefalon Suda i Arbitrzy Hexis.
No to dlaczego warto wybrać nową lokę na start? Na pierwszej randze macie możliwość zakupienia schematu na starożytnego uzdrawiającego jako widmo. Jest on niezwykle przydatny w trakcie trudniejszych misji stacjonarnych, czyli w takich, w których stoi się na miejscu. Obrona, czy też farmienie zasobów na przetrwanie. Co on daje? Rzuca aurę dającą dodatkowe zdrowie równe dziesięciokrotności zdrowia uzdrowiciela. Uodparnia na większość form kontroli tłumu, ponadto co 15 sekund emituje impuls, który przywraca 30 punktów życia. Jeżeli wciąż używacie skany, to może się Wam przydać specjalny mod do tej broni, który daje efekt czystości. Co to oznacza? Każda frakcja ma własny efekt, który jest na ich broniach i w formie modów do niektórych podstawowych broni. Co daje czystość? W momencie aktywacji wszyscy wrogowie w promieniu 25 metrów otrzymują 1000 obrażeń żrących z gwarantowanym efektem statusu, który, przypominam, zmniejsza pancerz przeciwnika. Ponadto na 30 sekund życie gracza zwiększa się o 25% i dodatkowo odzyskuje on 25% maksymalnego życia. Myślę, że ten efekt syndykatu jest całkiem ciekawy. A kiedy się on aktywuje? Po zdobyciu 1000 punktów biegłości uzyskanych podczas dzierżenia broni z tym efektem. Mod ten dostępny jest na czwartym poziomie reputacji. Trochę szkoda, bo osiągnięcie tego poziomu może potrwać na tyle długo, że zapomnicie, co to jest skana. No ale nic straconego. Posiadając najwyższy poziom w nowej loce, możecie zakupić ich broń Sancti Magister. Niestety jest to niedoceniana broń, a zarazem według mnie najciekawsza ze wszystkich broni dostępnych w syndykatach, bo mająca całkiem ciekawe efekty. Po pierwsze, posiada wbudowany efekt syndykatu, który wcześniej omówiłem. Po drugie, dzierżąc ją w ręku ma się 20% szansy na odporność na negatywne statusy. No i po trzecie, uderzenie ciężkim atakiem we wrogów wyzwala 15-metrowy impuls, który leczy Tenno i sojuszników. Dokładniej odzyskuje się 5% życia z zadanych obrażeń przeciwnikom. Całkiem fajna sprawa do leczenia widm, cieni Nekrosa czy też obiektu obrony. Broń tą można używać od 8 poziomu rangi mistrzowskiej. Jeżeli nie wybrałeś tego syndykatu, jej schemat, tak jak zresztą inne schematy syndykatowe, możesz zakupić czy też dostać za darmo od innych graczy. Ponieważ sojusznikiem jest sekwencja Perrin, łatwo będzie Tobie także u nich wbić wyższe poziomy, dzięki czemu będziesz mógł zakupić dwa niezbędne mody. Zepsucie, czyli niezbędny mod dla Nekrosa, oraz pancerną szarżę, która jest niezwykle cenna dla Rhino. Te mody argumentacji najłatwiej sprzedać też innym graczom, więc zawsze możecie przerabiać reputację z sekwencji Perrin na troszkę platyny. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o 6 podstawowych syndykatów w Warframe'ie. Do zobaczenia.